Aby wszyscy stanowili jedno. A przecież Bóg od wieków wybrał nas swoim Synu i obdarzył wszelkim błogosławieństwem duchowym w Chrystusie, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem. Dlatego też w tych dniach, na końcu stycznia, gromadzimy się w naszym dolnośląskim sanktuarium ekumenicznym, aby prosić Pana Boga, aby zanosić przed tron Najwyższego modlitwy o jedność.
Boże Ojców naszych, prosimy Cię, wysłuchaj i zmiłuj się. Zmiłuj się nad nami, Boże, według wielkiego miłosierdzia Twego prosimy Cię, wysłuchaj i zmiłuj się. Jeszcze módlmy się o zachowanie w opiece Bożej naszej Ojczyzny, za jej władzę zwierzchnie i wojsko Chrystusa miłujące, abyśmy mogli prowadzić ciche i spokojne życie we wszelkiej pobożności i czystości. Jeszcze módlmy się za naszych braci, kapłanów, kierowników i za wszystkich braci naszych w Chrystusie.
W czasie ostatniej wieczerzy Jezus, podniósłszy oczy ku niebu, rzekł: Ojcze, ja Ciebie otoczyłem chwałą na ziemi przez to, że wypełniłem dzieło, które mi dałeś do wykonania. Nie tylko za nimi proszę, ale i za tymi, którzy dzięki ich słowu będą wierzyć we mnie, aby wszyscy stanowili jedno, jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie, aby i oni stanowili w nas jedno, aby świat uwierzył, żeś Ty mnie posłał. I także chwałę, którą mi dałeś, przekazałem im, aby stanowili jedno, tak jak my jedno stanowimy.
Tydzień modlitwy o jedność chrześcijan przechodzi powoli do historii, kończymy go dzisiaj. I nie sposób zastanowić się chwilę w krótkiej refleksji, czym tak naprawdę ekumenia jest, bo nie wszyscy to wiemy. Samo słowo pochodzi od greckiego oikumene, co nie znaczy nic więcej jak cały świat, czyli to, co jest powszechne. Jest więc ekumenia szukaniem tego, co wspólne. Wielu mówi dziś, że dla ekumenizmu, ekumenii nastał czas kryzysu, czas wycofywania się, ponieważ przestaliśmy już wierzyć i dążyć do pełnej ziemskiej jedności. A ja przewrotnie i przekornie powiem, że jest dokładnie na odwrót. Że przez to, iż przestaliśmy próbować budować coś, co od początku chyba było skazane na niepowodzenie, dzięki temu możemy bez obciążeń i zupełnie spokojnie, świadomi własnej tożsamości stawać obok siebie i bez kompleksów razem spotykać się i mówić, szukać tego, co wspólne. Nie w sposób sztuczny, jak to często bywało wcześniej, iż próbowano mówić, no dobrze, wy zrezygnujcie z tego, my zrezygnujemy z tego, może jakoś się dogadamy. Okazało się, że nie tędy droga i myślę, że dobrze, że tak się okazało. Moi drodzy, tak naprawdę ekumenia i ekumenizm w swoim realnym działaniu odbywał się najczęściej w czasie wielkiego kryzysu, w czasie tragedii, kiedy ludzkie serca bardziej są otwarte na to, co ważne, na to, co niepowtarzalne, by nie powiedzieć rzeczywiście na to, co wieczne. Znalazłem takie dwa przykłady, którymi chciałem się z wami podzielić. Czytałem kiedyś pamiętnik ewangelickiego kapelana, który do samego końca brał udział w bitwie o Stalingrad. Kiedy potrzebny był sakramentem Komunii Świętej, nikt nie pytał go, czy jest ewangelikiem, katolikiem, czy kościoły dogadały się w sprawie wspólnej komunii, czy nie, czy w czasie sakramentu dzieje się transubstancjacja, czy konsubstancjacja. Nikt nie miał na to czasu, ochoty, ani potrzeby. Kapelan szedł jako przedstawiciel Jezusa Chrystusa, by nieść cierpiącym i umierającym pocieszenie i by nieść im sakrament pojednania.
I co ciekawe, mówimy tu o Stalingradzie, dużo później w jednej z publikacji znalazłem bliźniaczą, niemal identyczną historię dotyczącą warszawskiego powstania. Ten kapelan przybywał, który był najbliżej i którego przybycie było po prostu możliwe. W Polsce działanie ekumeniczne rozpoczęło się tuż po wojnie. Jest to o tyle ciekawe, że było to szybciej niż w Europie, bo w Europie dopiero w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym Alians Kościołów Ewangelickich próbował stworzyć jakąś większą strukturę. A w Polsce Polska Rada Ekumeniczna, która zrzesza do dzisiaj kościoły nierzymskokatolickie, które są w naszym kraju, a teraz Kościół rzymskokatolicki jest również, współdziała z Polską Radą Ekumeniczną i po wojnie ta Polska Rada Ekumeniczna liczyła ponad milion wiernych w naszym kraju. A od lat sześćdziesiątych po drugim Soborze Watykańskim odbywają się nabożeństwa ekumeniczne, również te z okazji Tygodnia Modlitwy o Jedność Chrześcijan.
Się, do Jezusa prowadź mnie. Śpiewają nam Józef i Maria, śpiewają nam, śpiewają Gloria, to Gloria, gdzie ta historia, gdzie ta historia? Gdzie gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Gdzie gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Zaprowadź mnie, prowadź do Betlejem, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę zgubić się, nie mogę zgubić się, gdzie gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Gdzie gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Gdzie gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie. Gdzie gwiazdeczko mała się, do Jezusa prowadź mnie.
Zwierzchników wszystkich kościołów, za patriarchów, biskupów, kapłanów i diakonów, aby pielęgnowali ducha wzajemnego zrozumienia i współdziałania we wspólnotach im powierzonych. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za sprawujących władzę, aby Bóg dał mądrość i prawość sumienia, by zawsze kierowali się dobrem bliźnich. Ciebie prosimy.
Módlmy się, aby wszystkie kościoły chrześcijańskie otworzyły się na tchnienie Ducha Świętego i w Jego świetle rozpoznawały znaki czasu, poprzez które Bóg wzywa wszystkich wyznawców do pełnej jedności. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za wszystkich wiernych zmarłych, aby zastąpili owoców wyznawania wiary i w Bogu pokładanej nadziei. Ciebie prosimy.
Módlmy się za nas samych, obdarzonych łaską wiary, abyśmy przykładem własnego życia budowali Chrystusowe Królestwo na całej ziemi. Ciebie prosimy.
Boże, którego miłość nie zna granic, wysłuchaj naszych modlitw i nie pozwól, abyśmy swoim życiem oddalili się od Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Wezwani zbawiennym nakazem i oświeceni Bożym pouczeniem, módlmy się, jak nas nauczył nasz Zbawiciel. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie. Chrystusie, który poprzez swoją mękę i zmartwychwstanie uczynił nas swoimi braćmi, przekażmy sobie teraz znak jedności i pokoju.
Niedawno obchodziliśmy się dziesięciolecie tej świątyni i ja tak popatrzyłem się na nią z taką tęsknotą. Pomyślałem o tych dziesięciu latach, które minęły. Jak wspominałem o tych ślubach, które jej dawałem. I przyjechawszy do domu, pomyślałem, że jakiś ślad musi moja parafia malczycka prawosławna zostawić w tej świątyni. Na twoje ręce przekazuję dwie ikony. Ja to napisałem tak bardzo prosto, ale myślę, że w tych trzech słowach chyba jest sens naszego istnienia, naszej wiary. Napisałem: Boże, błogosław nas. Nic więcej. I napisałem dalej, że jest to dar od parafii dla parafii. Przekazuję komplet ikon Chrystusa i Matki Boskiej. Niech one ochraniają wszystkich bez względu na wyznanie, na język, na pochodzenie. Niech będą takim naszą, naszą tarczą ochronną i każdy, kto na nich spojrzy, niech czuje radość, że ma, mamy wspólne nazwisko chrześcijanin. A to, moi kochani, zobowiązuje.
Jako gospodarz tego miejsca za to dzisiejsze spotkanie. To spotkanie na dole, bo to jedność też Piękne były w tym tygodniu i sympozja, i wykłady, i spotkania biskupów. To wszystko piękne, ale też ważne jest to, co my tutaj robimy, nie mówiąc dużo, ale modląc się i prosząc Pana Boga w tej intencji, w której się gromadzimy.
Царственное и мирное життя подаждь, Господи, рабу своему, священноиерею Янушу и всем прихожанам его, священноиерею Фоме и всем прихожанам его, священноиерею Григорию и всем прихожанам его, и всем здесь предстоящим и молящимся, и сохрани на многая и благая лета. Рабу Божу старости, powiatu Średzko, burmistrzu miasta i gminy Środa Śląska, wójtu i всім жителям, всім жителям, Господи, подай здоров'я і сохрани на многая і благая літа.
Błogosławieństwo Boże. Pan z wami.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Błogosławienie Gospodnie na was, toho благодати человеколюбием, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Niech Ci błogosławi Pan i niechaj Cię strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad Tobą, niech Ci miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Tobie i niechaj Ci da pokój. Amen.
Witamy jeszcze raz serdecznie, teraz w innym miejscu, na drugiej części naszego spotkania ekumenicznego.
Mój Józefie, bardzo słaba, sił już nie mam, iść nie mogę, coraz ciemniej, noc zapada, ogarnia mnie jakaś trwoga.
Może tu się zatrzymamy, już Betlejem domki z brzegu, pójdę poszukać noclegu, tu zapukam i poproszę.
Czego chcecie? Jaka sprawa?
Nasz list do Betlejem, panie, czwarty dzień jesteśmy w drodze. No, dajcie nocleg kącik jakiś. Małżonce mojej niebodze, ja posiedzę, noc przeczekam.
Ach, człowieku, idźże z Bogiem, w moim domu dziś wesele. Nie przeszkadzaj w weselu. Do widzenia, przyjacielu.
U progu domu waszego matka dziewica stoi. Proszę o dach nad jej głową w tę ciemną noc zimową.
Szkoda słów na próżno tracić. Chcesz noclegu, musisz płacić. A jeśli nie masz pieniędzy, zmykaj, bracie, byle prędzej. Odmówili, nie przyjęli.
Ludziom zabrakło miłości i serca zimne jak głazy.
Józefie, widzisz, stajenka stoi przed nami w oddali.
Uboga, cicha stajenka licha, ciemno, ciemno w niej, zimno i mrocznie, a te zwierzęta, co leżą w kącie, nie wzbraniają stajenki progów, bo mają serca lepsze od ludzi i lepiej służą Bogu. Znajdą garść słomy i trochę siana, byś mogła zasnąć cicho i spokojnie.
Bóg się wam rodzi, czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie.